Jakaś godzina, chyba 16. Hejka. Um, postanowiłam, że mam dzisiaj dużo rzeczy do zrobienia, a moja disability uh, is disabling me, więc pokażę, ile jestem w stanie dzisiaj zrobić z tego planu, który sobie założyłam, z tego wszystkiego, co chciałabym zrobić, ale ze świadomością, że. Nie uda mi się za wiele, ale też przy okazji chciałabym pokazać e, moją rutynę pielęgnacji, na przykład włosów. Dzisiaj, przy okazji, chciałabym dzisiaj umyć włosy: to jest numer jeden. Nie są brudne czy coś, tylko po prostu były w mocnym, spiętym koku i e, Chciałabym je teraz ułożyć normalnie, albo na przykład je sobie pofalować, bo dawno tego nie robiłam, a chciałabym ładnie wyglądać, raz na jakiś czas. Nawet ciężko mi oddychać, jak słychać, w sensie mówić długo. Problem jest taki, że walczę z wypaleniem autystycznym już od jakiegoś pół roku, dlatego też mnie nie ma prawie w ogóle w socialach. Całą moją energię, jaką w ogóle posiadam, przekazuję pracy, czyli zleceniom, które utrzymują mnie przy życiu, bo po prostu muszę płacić za, wiecie, życie lekki i tak dalej. Ale to też oznacza, że moje zdrowie psychiczne też, ale przede wszystkim fizyczne e, mocno, e, mocno oberwało ostatnimi czasy i jest mi ciężko cokolwiek robić w tej chwili. Nawet kiedy chciałabym jakiś dzień przeznaczyć na trochę działania. Już nawet o fizycznym wysiłku nie, nie wspominając, to potem muszę odpoczywać 3-4 dni. Co skutkuje tym, że od y, jakiegoś roku stawicznie, powoli, stopniowo y, zaczęłam tyć na tyle, że nie jestem w stanie tego zrzucić na chwilę obecną. Bardzo bym chciała to zrobić, ale i kombinacja brania leków, które spowalniają mój metabolizm, i też yy, inne przyczyny mają tu do siebie, że yy, bardzo bym chciała się doprowadzić do stanu, kiedy mogłabym też trochę mieć siły dodatkowej na ćwiczenia, na ruch, żeby to jakoś zastopować chociaż, bo jest, jest cały czas a to rośnie. No ale cóż, tak poza tym nie jest źle, nie ma jakiegoś dramatu. Po prostu przestawiałam sobie trochę życia na o wiele wolniejsze i wymagające. Yy, po prostu innych priorytetów. I teraz bardziej stawiam na to, ile dzisiaj dam radę i ym, tak bardzo staram się na siebie już nie złościć, że czegoś nie zdążyłam. Na przykład y, przeprowadziłam się do nowego mieszkania dwa miesiące temu i nadal nie jestem w pełni rozpakowana. Właśnie dzisiaj mam w planach część tego, bo znowu rozwaliłam sobie pół pokoju, żeby coś znaleźć, i fajnie by było, jakby to było ułożone. Ale no, jest dobra. To tak myślę, zacznę od tego, że. moje włosy. <ścoughs> okej, okay. Wrócę do Was niedługo. Słońce już zachodzi, więc nie wiem, czy cokolwiek będzie widać. Najwyżej przedstawię później, nieważne. Jak widać, miałam bardzo dużo produktu na głowie. Miałam tutaj na sobie mnóstwo odżywek. żelu do włosów i cudów długianku, więc najpierw trzeba było to wyczesać. Teraz yy, już mi się kończy, ale wystarczy w miarę. Teraz przed myciem raz na kilka myć. Nakładam sobie Olaplex w różnych wersjach, bo mam rozjaśniane mocno włosy. Więc zacznę od tego. To jest zero, który się nakłada 10 minut przed myciem włosów. 10 minut też przed tym zabiegiem Olaplex. Trójka. Także najpierw sobie nałożę to. Zrobię sobie śniadanie. Po śniadaniu nałożę sobie już Olaplex. Trójkę wezmę prysznic. Umyję je szamponem. Na koniec nałożę już odżywkę i będzie. Nareszcie zaszło od słońca. Jakby ja wiem, że słońce jest miłe, ładne i w ogóle przyjemne, ale ja akurat jestem wampirem i budzę się do życia dopiero po popołudniami zazwyczaj. W nocy mi się świetnie pracuje i funkcjonuje, a w dzień najlepiej bym nie wstawała kompletnie, <laughs> więc yy, zmoczyłam teraz włosy i zaraz sobie nałożę maskę Olaplex 3 Treatment. <laughs> to się nakłada przed szamponem na jakieś wiem, minimum 10 minut, pół godziny, ja czasami dłużej trzymam. Strasznie śmierdzi, nie lubię jej za to. No ale coś za coś. I zobaczymy jeszcze, nie wiem jak będę się czuć po umyciu szamponem, jeśli chodzi o włosy, bo mam kilka różnych opcji pielęgnacji w trakcie i po bo też e, mam zwyczaju używać koloryzujących pianek, które są zmywalne i są jak odżywka i pomagają mi w jakby, schowaniu e, świeżych odrostów. Bo na przykład niedawno rozjaśniałam włosy, potem nakładałam ciemną szarą farbę, ale już mam swój blond odrost momentami, więc zobaczę czy. Na tym się skończy, czy na przykład nałożę maskę też koloryzującą, ale nie chciałabym, bo pewnie chwyciłaby też końcówki, których się chcę pozbyć. No i teraz tak naprawdę mam pół godziny na obejrzenie jakiegoś YouTube'a. I potem idę to zmyć szamponem. Akurat szampon jest obojętny. Ja akurat używam takich bardziej delikatnych. Później po szamponie używam jeszcze maski z Olaplex, ale też yy, nie zawsze, tylko tak naprawdę w tych najgorszych momentach, bo to jest taki jeszcze dodatkowy efekt odkręcający naprawczość, yy, ale to, to jest w ogóle, to wszystko jest drogie i to nie jest. Także ja namawiam do zakupu, po prostu pokazuję, czego użyłam. Nikt mnie nie sponsoruje. No i tak, w zależności od tego, jakie mam plany danego dnia. Czasem trzymam tylko 10 minut, a czasem tyle, ile mi się będzie chciało. Jak sobie przypomnę, że mam w ogóle na głowie maskę. Także do zobaczenia, jak będę miała już umyte włosy. Wyszłam spod prysznica. Trochę podsuszyłam też włosy, tak żeby były wilgotne. No i tak właśnie No i całkiem nieźle wyglądają już po samej masce i kuracji zawsze przytrzymuję te włosy, żeby nie odpadły Bo jak za bardzo ciągną, no to jednak kiedy są wilgotne to trzeba uważać bardzo delikatnie już roz, roz, rozczesywać rozdzielę sobie żeby mi było łatwiej nałożyć ostatnią część tak naprawdę mój dzień dzisiaj się zaraz skończy. Znaczy, znaczy no, mam jeszcze dużo do pracy ale tak naprawdę dzisiejszy dzisiejszy wyczyn maksimum to było umycie włosów To nie jest takim małym osiągnięciem, jak widać, ile muszę poświęcić czasu na to i energii. Nie jest to efektowne, but whatever. Ostatni proces to tak naprawdę może być jeden kosmetyk, na początku, który jest bardzo intensywny i nie zajmuje tak naprawdę dużo roboty. To jest K18 i to jest takie serum, które jest jakby czymś lepszym niż Olaplex. Nawet nie wiem, jak to wyjaśnić, ale tak czy inaczej, ten, ten kosmetyk nakłada się po umyciu włosów zwykle bez maski. Ja akurat dokładam ten olaplexowy, dlatego, że mam dużo zni zniszczeń, ale tak naprawdę wystarczy tylko umyć delikatnym szamponem, a potem nałożyć K18. On ma tu do siebie, że jest taki kremowy, ale trzeba go trzeba go sobie mocno rozetrzeć i nałożyć. Tak naprawdę można zacząć od końcówek i sobie nakładać tak jak normalną maskę do włosów wygładzać, rozczesywać. Ważne, że, żeby to nałożyć i potem przez 4 minuty ona sobie pracuje działa molekularnie i później już wszystko nie trzeba jej zmywać wystarczy ją właśnie nałożyć ja czasami rozczesuję czasami tylko dłońmi sobie wygładzam teoretycznie nie powinno się Rozczesywać, ale jak ma się takie zniszczone, jak ja, to lepiej jest to w ten sposób zrobić. Wtedy wszędzie dochodzi tyle samo produktu. Do siebie, że nie obciąża włosów. Można nałożyć je na całe. Najlepiej zacząć od końcówek, żeby sobie wygładzić i rozplątać, a potem już można na całości. Ale ważne, żeby robić sobie przerwy, na przykład myć normalnie włosy samym szamponem jakąś najzwyklejszą odżywką, a potem znowu tak jak ja robić hardcore pielęgnację i tak na przykład co trzecie mycie używać najdelikatniejszego szamponu i jakiejś lekkie odżywki. Też wtedy najlepiej widać ten efekt. Czy rzeczywiście coś tam poprawiło, czy nie? I tak jak mówię, ja nie jestem żadną fryzjerką, ani też nie jestem sponsorowana przez żadną z tych marek. Po prostu koleżanka prosiła mnie o wyjaśnienie, co i jak robię. I potem ja sobie już suszę tylko nakładając na końcówki ten olejek. Olejek z Oleplexu dosłownie maksymalnie dwie krople na całe włosy. I są potem mega gładkie i też są chronione przy suszeniu. Na koniec jeszcze często nakładam sobie chustkę na przykład do spania, żeby jeszcze bardziej był ten efekt. żeby bardziej utrzymać ten efekt. Taki... Nie każdy to lubi, ale ja akurat, ja akurat nie znoszę mieć takiej no chyba, że kiedy są pofalowane, co zresztą planuję chyba jutro sobie zrobić. Ale z racji mojej sensorycznej delikatności nie znoszę mieć jakichkolwiek włosów latających dookoła głowy, więc najwygodniej jest mi w takiej fryzurze. I tak najczęściej właśnie robię w ten sposób za ucho. Albo w ogóle jestem w kucyku jeszcze niskim, tak żeby w ogóle nie czuć moich włosów. To jest najlepszy efekt. i Dopiero jak muszę gdzieś wyjść, to wtedy czasami coś z tymi włosami robię, ale jak jestem w domu, to praktycznie, mam, to praktycznie mam na wierzchu z 20 różnych gumek do włosów satynowych, albo jedwabnych. Mam też takie wyczepki, które nakładam już na gotowy kok, żeby jeszcze bardziej nie odstawały i się trzymały, mimo że mam krótkie włosy. Musiałam nałożyć. Opaskę, ona jest też atłasowa, więc spoko działa, wygładzająco włosy i ich nie niszczy. Może jak już włosy nie wyschną i będą trochę lepiej wyglądać, albo jutro jak je jakoś ładnie uczeszę, to się pokaże. A na razie się żegnam, w razie czego. Jest rano. W moich kategoriach, czyli jest godzina 16, ale już jestem po śniadaniu, po myciu się i z przesuszoną, podrażnioną skórą i innymi rzeczami na twarzy. Ale mam włosy wyschnięte. Wczoraj ich jednak nie suszyłam, tylko po prostu zostawiłam, aż wyschną. Nic z nimi więcej nie robiłam, poza właśnie skręciem gumkę i nałożeniem tego, takiej czapeczki. No i teraz planuję zaraz iść na zakupy. Pozbłątać w końcu pokój, bo jutro mam gościa. Widzę tutaj jedna część, nie chcę współpracować. Anyway, jest nieważne. I tak je zetnę na pewno. Tak, więc dzisiaj mam odrobinę więcej energii. Mam nadzieję, że uda mi się popracować i posprzątać pokój yy, na gościa. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Syrawę weźmie za sponsoruj, bo zużywam ten krem w ilościach Kurtowych. Przynajmniej zrób większe opakowanie, bo to się po prostu nie opłaca. To jest krem, który za każdym razem jak próbuję zdradzić, bo ciągle drożeje i tutaj, mówię, używam go w ogromnych ilościach. Mam serum z retinolem z serawek, który jest super, uwielbiam go. Też próbowałam ostatnio alternatywy i bardzo mi nie siadło. A i tak najpierw nakładam serowe, oczywiście wieczorem, nie dzisiaj. Najpierw ten krem, potem ten, to serum, żeby mieć barierę. I jeszcze raz ten krem, żeby mieć taką kanapkę z retinolem. To u mnie najlepiej się sprawdza. Dzisiaj jest podrażniona, tego, że używałam kwas, kwasowego kremu na noc. Ale no, poza tym też to jest jedyny krem, który mogę używać na oczy, pod oczy, jakkolwiek wszystkie inne mnie uczulają i jest no jest po prostu nie do zduplikowania jest najwyraźniej, bo próbowałam wielu kremów, ostatnio próbowałam tego jest wprawdzie cięższy ale to mi nie przeszkadza, tylko to, że po prostu mnie zapchał, więc Używam go tylko w momencie, w momencie, kiedy naprawdę jest sucha i podrażniona ta skóra. Super jako krem do rąk. Jak większość kosmetyków u mnie tak kończy później, bo po prostu dostaję alergii intensywnej. Lubię też ten krem, ale nie jest. Na tyle nawilżający, żeby mi wystarczył, więc często też stosuję ten plus ten, albo najpierw ten, a potem ten, bo mi za mało. Teraz chyba właśnie tak zrobię, bo po prostu jestem cucharem. Bardzo lubię serum z tego, ale mi się skończyło. W ogóle, uwielbiam koseraksa. To też jest bardzo fajny tonik kwasowy. Ten też jest bardzo fajny. Ogólnie. Jeżeli chodzi o koreańskie marki, to to jest moja ulubiona. Też uwielbiam ich pasterki na wypryski, które niestety mi się właśnie skończyły. Więc jeżeli coś widzicie na mojej twarzy, to wybaczcie. Normalnie bym to jakoś ukryła, ale za szybko mi się kończy. I nie chcę mi się jeździć do jedynego miejsca, w miejsce, gdzie są zawsze dostępne. To jest krem ze śluzu ślimaka. Ale ja lubię. Tak, nadal używam gąbek na koniec, bo pozbywam się takiego. Nie wiem, po pierwsze, równiej się wszystko rozprowadza, a po drugie, jakoś tak pozbywam się takiego iło uczucia. jest serum, już mi się kończy. Znaczy na i jest o tyle spoko, że on jest z drobinkami, więc ładnie się błyszczy skóra. Jest z dużą ilością skwalaną, więc super. Jeszcze dodatkowo na i działa jako bariera. I fajnie dokłada tego nawilżenia tam, gdzie nie wystarczy. Na przykład tutaj już od kuracji mam część skóry, która już schodzi dookoła od podrażnienia, więc dla wszelki wypadek wolę ją jeszcze nawilżyć. Zresztą w ogóle zawsze mam katar, więc mój nos jest wiecznie czerwony i zdarty. Mam strasznie przesuszoną tutaj skórę. To jest esencja z SPF-em 30. Jak coś jeszcze często mam ze sobą dodatkowy SPF 50 w sprayu. Też używam czasem pudru dodatkowo. Mam też inne spf -y, ale ten bardzo lubię, bo jest lekki. Jest właśnie esencją. Jest jakaś marka, a też koreańska, Thank You Farmer. I bardzo ją lubię, dlatego że działa jak rozświetlający krem, tak naprawdę. I nie ma tej białej maski, którą większość kremów, nawet które niby mają zaznaczone, że nie robią, nie robią, to i tak robią. I też nakładam sobie po trochu. I dokładam. W rzeczywistości jest tego dużo. Tylko po prostu powoli, powoli. Bo jak nałożę wszystko naraz, to będę takim glutem, a tak cienką warstwą. Prawdzie idę tylko do sklepu, ale i tak i do sklepu, który mam na bloku. Ale i tak słońce mnie nie może darować w każdej chwili, a mam naprawdę zbyt wrażliwą skórę, żeby się jeszcze uparzyć słońcem. Na koniec, jeszcze sobie uszy, jak zdejmę słuchawki, też posmaruję, bo trzeba pamiętać o uszach. No i tak to wygląda taka niby glaskin czy coś ten deseń. Bardzo lubię go za to, że wygląda świeżo i błyszcząco i podkreślę moje piegi. Na koniec żel do brwi, żeby wyglądać jak człowiek trochę. Żel do brwi, który tak naprawdę jest żelem do włosów. Kantu. Który też jest moim fajwem totalnym, bo działa, ale nie robi skorupy. Jak widać jest mocny, bo działa na moje brwi też. i rok temu udało mi się trochę włosy zapuścić dzięki temu, że właśnie nie robiłam sobie, dzięki temu, że robiłam sobie taki ulis, jaki teraz mam naturalnie po myciu włosów. Poza tym naturalnie nie miałam nigdy równego przedziałka. Na środku, więc było ciężko, żeby mi się włosy dobrze układały. No i też pomagał mi z baby hairami, żeby je ujarzmić. Bo to, to główny powód, dla którego kupiłam te, ten żel. A potem zaczęłam go używać też do brwi i to był bardzo dobry pomysł. Teraz sobie użyję tego olejku na koniec, żeby wygładzić te kąsówki, które były pewnie trochę pomięte przez sen. No ale tak, tak wyglądają moje włosy po użyciu K18 i Olaplexu. Tutaj się odkieły, bo miałam na sobie tą opaskę i nawet ich nie suszyłam. Gdybym je wysuszyła, to byłyby jeszcze gładsze i jeszcze bardziej błyszczące. tak zrobię, że po prostu pójdę tak do sklepu, a potem je sobie ułożę falownicą na przykład albo prostownicą hmm. zobaczymy teraz ważne, żeby mi nie przeszkadzały w ciągu dnia najważniejsze no ale tak tak to wygląda. O, super. To jest padająca. Na mnie część naklejki z okna robiącej efekt, jakbym miała witryż. By było chyba na tyle. Nie będę się dzisiaj malować, bo skóra mnie boli i nie mam czasu.